Cześć! Bardzo często na streamach i w komentarzach pod nagraniami dostaję zapytanie o wpływ komputerów na świat szachów oraz też bardzo często pojawia się pytanie, kiedy komputery te szachy wreszcie obalą. Więc moja odpowiedź na to pytanie brzmi, że nigdy, ponieważ szachy to jest gra błędów, błędy przy grze ludzi zawsze się będą pojawiały, więc myślę, że komputery, ich siła w żaden sposób szachom nie szkodzą, a bardzo też szachy rozwijają, między innymi teorię debiutów, ale też na przykład teorię końcówek. Natomiast dzisiaj no, można sobie zadać takie pytanie, no dobra, ale jak tam jakieś neuralinki będą do mózgu wszczepiane i ludzie będą grali z siłą gry 4000 elo i na 100 partii to jedna będzie rezultatywna, no to co wtedy, co wtedy? Nie wiem co wtedy, dojdzie do tego, wtedy się będziemy zastanawiali. Natomiast wydaje mi się, że tak w najbliższym czasie to raczej szachom nic nie grozi poza dynamicznym wzrostem. Natomiast spróbujmy wobec tego przeprowadzić mały eksperyment z pewną fajną opcją, która została dodana do analizy na Chess.comie. Mianowicie przetestujemy sobie, przy ilu figurach na szachownicy komputer jest w stanie policzyć absolutnie wszystkie możliwości do końca. Ponieważ zauważcie, że w takich normalnych pozycjach, na przykład tutaj z debiutu, no to komputer daje nam takie ogólne oceny pozycji, czyli że jest trochę lepsza, jest dużo lepsza, jest równa, albo nie wiem, tam duża przewaga, albo na pograniczu wygranej, ale nie daje nam takich odpowiedzi. Po tym ruchu jest mat w 53. Coś takiego się nie zdarzy. No więc zobaczmy, przy ilu figurach komputer poradzi sobie ze wszystkimi opcjami. Tutaj przeprowadzimy mały eksperyment. Ja sobie przygotowałem kody FEN, żeby to ustawianie szybciej poszło. Kod FEN to jest taki kod tekstowy. Przyznam szczerze, nie wiem jak to jest sczytywane, ale te przeglądarki wszelkie szachowe jakoś to rozpoznają i wiedzą, jaka to jest pozycja. Bardzo przydatne, tak jak PGN. No to ładujemy pierwszą pozycję, no i wchodzimy tutaj właśnie w to nowe urządzenie, czyli tablicę od tablic Nalimowa. Czyli to Nalimów, nie będę się tutaj wymądrzał, to jest od nazwiska po prostu autora. On pierwszy je stworzył i zobaczymy, na ilu figurach działają. Więc tak, podstawowa pozycja to są dwie figury, czyli król białego, król czarnego, to jest oczywiście remis. No i teraz zobaczcie, mamy tutaj jednoznaczne odpowiedzi, czyli wszystkie ruchy białego i wiemy, jaka jest obiektywna ocena pozycji. Może ja się tutaj delikatnie skurczę. O, i widzicie, tutaj mamy po tych wszystkich ruchach obiektywny remis. No i teraz powiedzmy, że zagramy sobie ruch tutaj, no i zobaczcie, tu już jest jedna szansa na pomyłkę.
Po król E4 już jest jednoznacznie przegrana i biały musi zagrać król G4, jedyne wygrywające posunięcie. No i teraz cokolwiek czarny nie zrobi, no to z obiektywnego punktu widzenia jego pozycja jest przegrana. Czyli przy trzech figurach na szachownicy superkomputer jest w stanie policzyć absolutnie wszystko do końca. Zwykły komputer też raczej powinien sobie poradzić. Dobra, no to wobec tego do naszej początkowej pozycji dorzucamy kolejną figurę. Teraz już mamy cztery figury na szachownicy. Zobaczmy, co nam tablica odpowie. No tutaj, żeby tego nie wygrać, no to trzeba by się postarać. Zobaczcie, jaka lista wygrywających posunięć, ale już po podwaleniu wieży, no to pozycja robi się remisowa, co też jednoznacznie nam tutaj komputer wyliczył. No a nie ma absolutnie żadnej opcji, żeby biały tę pozycję przegrał, czyli przy czterech figurach też komputer elegancko sobie tutaj radzi. No dobra, no to wobec tego dorzucamy tutaj kolejną figurę, teraz gońca. No i zobaczmy, jak tutaj obiektywna ocena pozycji wygląda. A, ale tutaj bardzo dużo jest tych wygranych. No oczywiście wszelkie podwalenia wieży są remisowe. A to jest pewna ciekawostka, bo szczerze myślałem, że to nie jest aż tak łatwo wygrać taką końcówkę. No ale dobra, komputer zna się lepiej na szachach. No to lecimy dalej, czyli mieliśmy tutaj 5 figur, teraz będzie 6 figur. Tu już się sprawa zaczyna znacząco komplikować, bo tych możliwości jest znacznie, znacznie więcej. No i zobaczmy. O, tutaj już przy dodatkowym pionku jest dużo posunięć remisowych. Jest teraz też możliwość, żeby biały nawet przegrał, jeżeli tutaj podwali wieżę, czyli tutaj już z pionkiem wiemy na 100%, że z obiektywnego punktu widzenia wygranej nie ma. No dobra, to dorzucamy siódmą figurę. Okej, i tutaj jaka odpowiedź jest? No ponownie bardzo dużo remisów, parę przegranych po podstawieniu wieży, na wygranej żadnej nie ma, czyli ten dodatkowy pionek znacząco czarnemu defensywę ułatwia. Dobra, no to dorzucamy jeszcze kolejną figurę. Dobra, teraz już mamy figur 4, 8 aż. No i zobaczmy, jak tutaj sobie radzi. No i tutaj już jest problem, zauważcie, przy 8 figurach już tejże odpowiedzi nam komputer nie daje, już tutaj dostępnych tych tablic nie ma. I myślę, że ten taki mały, delikatny wręcz eksperyment bardzo dobrze jest w stanie uzmysłowić, jak skomplikowaną grą są szachy. Zobaczcie, super silne komputery są w stanie wyliczyć wszystkie możliwości Przy zaledwie 7 figurach na szachownicy. Przy 7. A przecież na starcie tych figur jest aż 32. Znacznie, znacznie więcej. Także to myślę, że oddaje tę skalę, jak bardzo skomplikowana jest ta gra. No oczywiście teraz technika niesamowicie się rozwija, więc na pewno to będzie szło dalej. Kto wie, pewnie za kilka lat to i przy 10 figurach będą w stanie już komputery stwierdzić, jaka jest obiektywna ocena po każdym jednym posunięciu. No ale do 32 figur, no to jeszcze naprawdę daleka, daleka droga. I teraz w sumie ciekawa kwestia tak mi się rzuciła, ponieważ ostatnio sobie oglądałem turniej silników, czyli po prostu jak programy szachowe grają między sobą, są takie turnieje organizowane, żeby wiedzieć po prostu, który z tych silników jest najlepszy. I te partie mają swoją specyfikę, to znaczy no to są takie typowo komputerowe szachy, w wielu przypadkach bardzo nieludzkie, ale też całkiem ciekawe. Więc pytanie na koniec, jak wam się, czy śledzicie w ogóle tego typu turnieje, czy interesują was te partie silników, czy może chcielibyście, żebym jakieś najciekawsze tutaj przeanalizował. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych produkcjach. Także dzięki wszystkim za uwagę i pa pa! I jeszcze na sam koniec pytanie, dajcie znać, czy komputery przeszkadzają rozwojowi szachów, czy właśnie pomagają.